Produkcja Studio Plac.
Kraje
I obyczaje.
Monika Stachura, redaktor naczelna magazynu Sens.
Tomasz Sobierajski, socjolog.
No to zabieramy Państwa w podróż.
Zabieramy.
Dzień dobry, Monika Stachura.
Tomasz Sobierajski.
Tym razem będziemy podróżować przynajmniej w opowieściach na kraniec Europy, do Portugalii.
Tak, tak. Rzeczywiście kraniec Europy, bo ten kraj, nie wiem, czy zgodzisz się ze mną, jest jakiś taki inny, prawda? My go łączymy z Hiszpanią i tak wydaje nam się, że to jest jakieś takie przedłużenie radosnej Hiszpanii, a tam wpada się w jakąś tęsknotę, nostalgię.
Tak, smutek i melancholia. Ja mam taki odbiór Portugalii, że to jest coś, co akurat mnie bardzo odpowiada, ale ona jest taka przyjemnie prowincjonalna, mam wrażenie.
To bardzo ładna nazwa. Mhm.
I ona rzeczywiście taki koniec ziemi z jednej strony, a z drugiej strony myślę, że Portugalia ma w sobie jakąś nostalgię taką utraconej świetności. Ja wielkie słowa, ale takie mam wrażenie, bo przecież to był kiedyś niezwykle, znaczy sięgamy tutaj do jakichś wieków kilkunastych, ale potęga kolonialna, potęga morska, potęga potem w czasie wielkich odkryć geograficznych. I co z tego?
Ale zwróć uwagę, że oni bardzo ładnie to przekuli, bo no, my mamy też, też tęsknimy za naszą wielkością z, nam, z szesnastego wieku, ale my przekuliśmy to w resentyment i złościmy się na innych, że nie chcą tego dostrzec, natomiast oni nie mają tego resentymentu, nie, nie użalają się nad sobą, a byli potęgą, no, gdyby nawet przeliczać to na pieniądze, kilkunastokrotnie większą niż Polska, czy Rzeczpospolita Obojga Narodów w tamtym czasie, no bo to Polska, ciężko powiedzieć, co to była Polska właściwie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast dla mnie tę nostalgię, mam wrażenie, wywołuje ocean, że ocean, który z jednej strony potrafi zabrać twoje troski, a z drugiej strony pokazuje ci twoją małość, to jak niewiele znaczysz przy tej wielkiej wodzie. I ocean, który mam wrażenie im chyba więcej zabiera niż daje. Zabiera ludzi, zabiera lądy, które tam kiedyś odkryli i oni jakoś próbują się w tym odnaleźć.
I bardzo jakoś tak smut, <laughs> smutek tu wieje z naszej, z naszej opowieści, nostalgia fadu.
Nie no, nie, nostal- nostalgia, fado.
Wiesz co, a propos tego, to może znajdziemy coś, co ten ocean daje, a mianowicie ocean daje dorsze.
<laughs> O, tak, tak.
Mianowicie <laughs> bacalhau, ta ich słynna potrawa, to ja się przyznam do takiej mojej porażki, ponieważ e, portugalski, właśnie to, o czym wspomniałeś, znaczy w ogóle Portugalia i Portugalia, i Portugalczycy, i portugalski język nie jest Hiszpanią w jakiejkolwiek, to bardzo, to na to zwracajmy uwagę, ponieważ wsadzamy ich do tego samego wora.
Mhm.
I chciałam przez to powiedzieć, że wydawało mi się, że przy znajomości innych języków romańskich to właściwie ja po portugalsku <laughs> to będę mówiła bez problemu.
Bez problemu.
I właśnie tak zamówiłam sobie gotowanego dorsza i to była taka moja porażka kulinarna właściwie.
Okej. Ja w ogóle nie jem ryb i pamiętam, że kiedyś któreś święta wielkanocne, gdzie to jest w ogóle festiwal dorsza i mam wrażenie, że nawet lody są z dorszem i okrutnie cierpiałem i nie miałem co zjeść, bo ten dorsz był po prostu wszędzie i pod każdą postacią. Chociaż prawda jest taka, że jeśli jadę do Portugalii, to jestem potwornie nudny, jeśli chodzi o jedzenie, ponieważ jem tylko i wyłącznie, naprawdę, tylko i wyłącznie pastéis.
Mhm.
Śniadanie, obiad, kolację, jem tylko te ciastka, kocham je, uwielbiam i, i to jest, wykupuję je w, w tonami, to jest moje jedyne pożywienie.
Mhm. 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 Mhm.
Taka dieta średnio zdrowa.
I śródziemnomorska właśnie.
Tak.
Bo, bo właśnie jeśli mówisz, że nie jesz mięsa i nie jesz ryb, to w Portugalii jest trudno.
<laughs>
To właściwie zostaje ci ciastko i ryż, bo oni jedzą też bardzo dużo ryżu.
Bardzo. Tak.
Bo tak nam się wydaje właśnie ta słynna dieta śródziemnomorska najbardziej zdrowa i to Portugalia nie jest dobrym przykładem, bo oni mają bardzo dużo mięsnych potraw.
Jak myślisz, z jakiego powodu Polacy tak lubią latać do Portugalii? Chociaż to jest daleko, to jednak jest kilka godzin samolotem, to chętnie odwiedzają Portugalię. Masz na to jakiś pomysł?
I ja chętnie posłucham, co ty masz do powiedzenia tak naukowo, natomiast ja mam teorię następujące. Mianowicie czujemy się nie tacy... Nie jest to bardzo bogaty kraj i wydaje mi się, że to daje taki komfort, że nie czujesz się tak gorzej bardzo. Po drugie, nawet jeśli u nas też religijność jest już maleje, co wszyscy wiemy, to natomiast chodzi mi o pewien kontekst, który stwarza pewne podobieństwo. Po trzecie, wydaje mi się, i to mnie fascynuje, że paradoksalnie portugalski brzmi podobnie do polskiego. Mnie się zdarzało mieć wrażenie tak, że z daleka, że ktoś, bo on jest taki szeleszczący bardzo. I wydawało mi się kiedyś nieraz tak, że, że ludzie mówią po polsku, zanim się zbliżyli, usłyszałam, że to nie jest jednak polski, tylko portugalski w czasie pobytu w Portugalii.
Mhm. Podpisałbym się pod tymi twoimi spostrzeżeniami. Ja dodałbym chyba do tego jeszcze jedną rzecz, że jesteśmy zachwyceni Portugalią, bo, bo tak jak mówię, część z nas wyobraża sobie, że to jest właśnie taki południowy, rozkrzyczany, głośny kraj, a tam znajdujemy ciszę, spokój, opanowanie, ograniczenie, jeśli chodzi o gesty, o emocje. I wielu osobom to bardzo odpowiada, takie, które niezbyt dobrze się czują w tym południowym klimacie, że ktoś ci ciągle łapie za rękę, krzyczy, jest głośno, wydaje ci się, że ciągle ktoś się kłóci. Natomiast tam jest spokojnie, oni są bardziej wyważeni i też mam wrażenie tacy niewidoczni, no bo w Hiszpanii czy we Włoszech, w Grecji, no tam widzisz tych ludzi, oni mają bardzo dużą ekspresję, natomiast tam to jest wszystko wycofane, znów jakby zabrane przez, przez ocean i dzięki temu mam wrażenie, że my się tam dobrze czujemy.
Mówiłeś o oceanie, bo rzeczywiście oni mają bardzo długą linię brzegową i to jest coś, co kiedyś im dawało bardzo dobrą pozycję wyjściową do zdominowania prawie że e, mórz i oceanów. A dzisiaj co im daje? Daje im trochę turystów.
No bardzo dużo, no, szczególnie ta południowa część jest bardzo popularna. To też bardzo mi się podoba, że ona nie jest taka turystyczna w kontekście wielkich kompleksów hotelowych, tylko nie wiem jakim cudem, ale tam to wszystko się rozlewa po jakichś takich drobnych budynkach. Są też ogromne plaże, za którymi my w Polsce tęsknimy. Mamy przepiękne plaże nad Bałtykiem, zachwycające. Jedne moim zdaniem z najpiękniejszych w Europie, <laughs> tylko niestety ta woda jest tak potwornie zimna, nieprzyjazna, ma kolor bełtu, a tam te plaże są przepiękne, z przepiękną wodą, która też jest zdradliwa w wielu miejscach, bo to jest ocean, jednak musimy o tym pamiętać.
<laughs> Mhm. Mhm.
I to też myślę, że jest taka nasza w ogóle europejska tęsknota za tym miejscem z tego powodu.
Portugalia też jest znana wśród surferów, prawda? Bo tam są takie wiatry, że jedne z najpopularniejszych trochę, no nie jest to Australia i nie są fale to australijskie, ale też bardzo duże fale są w Portugalii.
Są bardzo duże, jako człowiek, który trochę próbował tego sportu. Niestety dla mnie one nie są atrakcyjne z tego powodu, że ta woda jest zimna.
Mhm.
Znaczy jest wrzesień, który rzeczywiście w Algarve jest bardzo fajny, ale próbowałem surfować przy Lizbonie w wakacje.
Mhm.
Myślałem, że umrę z zimna. Wytrzymałem w wodzie pół godziny. Nie jest to, to jest niestety zupełnie inny, inna temperatura wody, ale rzeczywiście jest to bardzo popularne miejsce również pod tym kątem. No jeśli jesteśmy w Portugalii, no to nie sposób nie powiedzieć o Lizbonie.
No nie sposób.
Kiedy pierwszy raz usłyszałaś o Lizbonie w ogóle? Czy masz jakieś takie skojarzenie?
Nie, nie pamiętam. Znaczy wydaje mi się, że pff, to wcześniej już byłam po prostu w, w, w Lizbonie.
A Lisbon Story? Ach, a, szczęściara.
Tak, Lisbon Story oczywiście, bo nawet się zastanawiałam właściwie, to też jest taka ironia, bo zastanawiałam się nad filmami mówiącymi o Portugalii i to oczywiście pierwsze skojarzenie mam takie, że jest to Lisbon Story, który nie jest filmem portugalskim wszak.
Nie jest, nie jest, ale zastanawiam się, wydaje mi się, że to mm, gdyby Ministerstwo Turystyki jakiegokolwiek kraju <laughs> chciało wzmocnić turystykę, to ten film zrobił dla Portugalii, dla Lizbony przede wszystkim tyle dobrego.
Mhm.
Y, oglądałem ten film jako dzieciak i marzyłem o tym, żeby pojechać do, do Portugalii, bo to było coś tak fenomenalnego i magicznego, że, że już nawet gdybym pojechał do tego miasta i ono by mi się nie spodobało od początku, to dużo czasu by mi musiało zająć, żebym to miasto znielubił, bo ja dzięki temu filmowi bardzo pokochałem.
Mhm. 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 Rzeczywiście film pokazuje taką mm, piękną rzecz, którą ja bardzo lubię, bo Lizbona, o czym się, myślę, że w ogóle mało się wie, o, o mało wiemy tak o Portugalii. To jest um, nie chcę powiedzieć, że górzystym, ale zróżnicowanym bardzo wysokościowo miastem, prawda?
Właśnie, dobrze, że o tym mówisz, bo kiedy ktoś się mnie pyta, jedzie do Lizbony i pyta się, co ma zobaczyć, to mówię, wiesz co, to nie jest ważne, co masz zobaczyć, ważne jest, że musisz przywyknąć do tego, że tam się dużo chodzi, ale chodzi się w górę, w dół.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ludzie wtedy sobie myślą, góra, dół, no to no nie wiem, no to może tak jak zejście na przykład nad wodę w jakimś polskim mieście we Wrocławiu, Szczecinie czy Warszawie, a potem się okazuje, że to jest po prostu naprawdę wspinaczka i przyjeżdżają z obtartymi stopami, ze zmęczonymi nogami.
Mhm. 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 Mhm.
O tym trzeba w Lizbonie pamiętać, bo inaczej to miasto może nas pokonać i je znienawidzimy z tego powodu.
Rzeczywiście to jest ważne, tak o tym wspominamy, bo to naprawdę jest taki um, coś, co może być argumentem za albo przeciw.
Te przewyższenia są spore.
Naprawdę w tych, tak, rzeczywiście we wspomnieniach potem i rzeczywiście warto mieć dobre, wygodne buty. I tramwaj, który znamy z Lisbon Story, on oczywiście jeździ, ale on jeździ bardzo długo. Są też takie windy między poszczególnymi poziomami, bo miasto niskie, miasto wysokie.
Tak.
No natomiast jeśli się chce, miasto się najlepiej zwiedza na piechotę i tam warto...
Tym bardziej, że ono jest pod tym kątem bardzo przyjazne i warto to robić. Pamiętam, że kiedy poleciałem do Lizbony pierwszy raz, poszedłem do miasta, był już wieczór, pootwierane knajpki, ludzie stali z winem na zewnątrz. I szedłem taką bardzo malowniczą uliczką, a w pewnym momencie ktoś po prostu, mieszkaniec, to nie było nic turystycznego, włączył muzykę i leciało fado i wtedy stwierdziłem, nie, to jest niemożliwe, to jest po prostu tak kiczowate, ale takie było moje pierwsze spotkanie z tym miastem, no i to już no, wracam tam bardzo chętnie, tym bardziej, że też trzeba pamiętać o tym, że to nie jest tylko miasto stare, tak jak ten żółty tramwaj i te, ale jest też ta część nowoczesna, pozostałość po Expo z piękną tą, w, tym terenem nad wodą, z, z kolejką, z nowymi budynkami, więc taka ma też swoją nowoczesną stronę.
<laughs> Mhm. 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 Nowoczesny też jest most nad Tagiem. To robi wrażenie, bo to jest rzeka spławna, tam wpływają bardzo duże, normalne duże statki. I ma się, jak się, <laughs> kiedy się jedzie tym mostem, to jest taki moment, że się po prostu podjeżdża do góry, prawda? On jest, to, ten most robi wrażenie, to jest wysoko.
Tak, tak. On jest tak długi, że czasami jak jest mgła nad miastem, to nie widać drugiego krańca tego mostu, bo rzeczywiście to jest niezła przeprawa. A oprócz Lizbony jakieś miasto, byłaś kiedykolwiek w Porto?
Nie, w Porto nie byłam.
Ja też właśnie nie byłem i różne słyszę opinie, że warto i nie warto, ale mam nadzieję, że kiedyś się wybiorę właśnie tam.
Ono jest ponoć zupełnie inne, tak? To miasto portowe, tak, jest takie przysłowie portugalskie, czy nie wiem, bardziej turystyczno-portugalskie, marketingowe, takie, że Coimbra śpiewa, Braga się modli, Lizbona bawi, a Porto pracuje. I właściwie Porto jako miasto portowe najbardziej zmęczone i obciążone, ale dzisiaj bardziej, no jak, jak to stolica, to Lizbona pracuje.
Ja mam, jeszcze bym chciała powiedzieć o Portugalii tak ogólnie, a potem powiem jeszcze o mieście, które bardzo lubię. To mianowicie Portugalia jest dzisiaj takie wrażenia, o których mówiliśmy, pewnej prowincjonalności. Portugalia jest dosyć ubogim krajem na tle Europy. Ona miała swoje pięć minut po wstąpieniu jeszcze wtedy do E W G, bo to było przed czasami Unii, czy osiemdziesiąty szósty rok, podobnie jak Hiszpania. Oba te kraje miały bardzo dużo funduszy i bardzo dobrze je wykorzystały, bo rzeczywiście tam wybudowano drogi, zwłaszcza a pamiętajmy, że to są kraje, to nie jest płaskość polska, tylko tam naprawdę budowanie autostrad to jest duży koszt i duży wysiłek. I Portugalia miała ten moment, a od jakichś kilkunastu lat mówi się o dosyć takim spadku ekonomicznym i wręcz, ponieważ Portugalia, o czym też mówiliśmy, to była kiedyś potęga, naprawdę potęga kolonialna i wśród ostatnich państw, które w Afryce należały, to był Mozambik i Angola. I kiedyś dużo ludzi z Angoli przyjeżdżało do Portugalii, a dzisiaj jest tak, że część Portugalczyków wyjeżdża do Angoli.
To prawda, tak, też o tym słyszałem. Jest jakiś, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale nad nimi fatum właśnie, jeśli o to chodzi, że są trochę zapomniani przez Europę i też mam wrażenie, że oni, ich oczy nie są skierowane na Europę, na wschód, tylko są skierowane cały czas na ocean, tak jakby jeszcze liczyli na to, że to tam gdzieś ich czeka coś, coś fantastycznego i coś fenomenalnego.
Mhm. Mhm.
I warto jeszcze powiedzieć, zanim opowiesz o mieście, a propos dróg, że to jest też bardzo dobre miasto na wakacje, jeśli mam, nie mamy dużo czasu, mamy na przykład tydzień albo dziesięć dni, to nie, nie mówię, nie miasto, tylko kraj, że ono jest bardzo dobre, ponieważ są świetne połączenia autostradowe, ale też kolejowe pomiędzy poszczególnymi miastami.
Mhm. O Lizbonie mówisz? O Portugalii w ogóle. Mhm.
Ten kraj jest nieduży i rzeczywiście w krótkim czasie, jeśli ktoś lubi takie wakacje i podróżowanie, zmieniając miejsca co dwa, trzy dni, to jest bardzo dobry kraj, żeby i wypocząć, i wiele zobaczyć, i naprawdę mieć mnóstwo wrażeń z pobytu tam.
Mhm. Mhm.
Ale wróćmy do tego twojego ulubionego miasta, miejsca.
Tak, to jest Tomar i to jest um, tu moja fascynacja um, zakonem Templariuszy <laughs> wchodzi.
Mm, o.
Mianowicie tam jest zachowany taki kompleks e, zamkowy plus mm, myślę, że jakieś sto osiemdziesiąt sto pięćdziesiąt kilometrów.
A to jest daleko od Lizbony? Mhm.
Bardzo dobrze zachowane, imponujące miejsce, taka kaplica z rotundą. Templariusze to bardzo tajemniczy zakon i tam rzeczywiście bardzo tak e, robi wrażenie i atmosfera jest taka, że fajnie, zachęcam do obejrzenia. Ale jeszcze chciałabym powiedzieć o tym, że popamiętamy, pamiętajmy, że Portugalia to też Azory i Madera.
Mhm. Tak, tak. Traktujemy to zupełnie inaczej. Marzę o tym, żeby polecieć na Azory, bo jest tam rzeczywiście przepięknie. Maderą też ludzie są zachwyceni. No i też warto pamiętać o tym, że jeśli ktoś planuje podróż do Brazylii albo w ogóle do południowej Ameryki, to Lizbona jest najlepszym portem przesiadkowym. Wychodzi to najlepiej, najtaniej, najwygodniej, z największą oszczędnością czasu. Więc to połączenie, ta linia z południową Ameryką moim zdaniem w Portugalii ciągle nie jest zerwana i ona, mam wrażenie, że naprawdę jest dużo silniejsza niż z Europą.
I warto być może przy okazji posiedzieć w Portugalii kilka dni, żeby się przyzwyczaić też do języka, bo w Brazylii będzie czekał nas ten sam język.
Tak, tak, tak. Więc to jest takie państwo szkatułka. Chyba nie znam nikogo, kto by tam pojechał i się źle czuł.
Ja słyszałam, znaczy znam taką osobę, ale wiesz, no to każdy ma jakieś inne oczekiwanie. Rzeczywiście być może rozczarowanie tą taką, jak mówisz, szkatułkowatością Portugalii tutaj miało znaczenie. Czyli Lisbon Story, coś jeszcze ci przychodzi do głowy portugalskiego?
Ym, wstyd mi, ale nie, niestety. No tutaj y, dużo większą robotę zrobili obcokrajowcy za, no Fado, wiadomo, i, i, i Maricja i to, to, to wszystko, ale, ale no, chciałbym wiedzieć więcej.
No tak. Mhm. Ja bym jeszcze dodała José Saramago, jest taki pisarz i rzeczywiście to jest noblista też, tak?
Tak, no tak, oczywiście. Tak. Tak, wspaniałe.
I to jest wspaniały pisarz, wydawany w Polsce regularnie, więc to zachęcam.
Tak.
Plus jest taki film nasz polski Imagine, nie wiem, czy go pamiętasz, to był o takim instruktorze, trenerze, który przyjeżdża do ośrodka osób niewidomych w Lizbonie i to też, to też jest taki wątek.
Nie.
No nie portugalski, ale <laughs> lizboński. Oj, staraliśmy się, żeby tak brzmiało jakoś e, radośnie, ale ten duch Portugalii wisiał nad nami.
Jest, jest, tak, to nostalgia jest. Obrigado. A jak jest do widzenia, to nie wiem po, po portugalsku.
Pewnie jakieś adios, bo może.
Może, może.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chcesz posłuchać więcej? Znajdziesz nas na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, YouTube i na portalu zwierciadło kropka p l. Wolisz poczytać? Zapraszamy do magazynów Sens, Zwierciadło i na portal zwierciadło kropka p l.
Produkcja Studio Plac.